A ten skin, moi drodzy, dzisiaj dla Was, żeby mieć szansę na jego zdobycie, wystarczy zostawić komentarz pod tym filmem, łapę w górę i wbić na mojego Discorda. Siemanko, siemanko, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie z tej strony Suchy. Jesteśmy dzisiaj w CS-ku, a konkretnie w zbrojowni CS2. Słuchajcie, pojawiła się informacja, już Wam ją pokazuję na ekranie. Informacja, a raczej aktualizacja w nocy, że tu rozwiązano jakiś tam problem i tak dalej, i tak dalej. No ale tu jest ważna informacja. Ostatnia szansa na odebranie skrzyni galerii i przedmiotów z kolekcji graficznej naklejek charakternego rzemiosła ze zbrojowni. Także słuchajcie, szykują się zmiany w zbrojowni. To jest bardzo ważna informacja, na którą oczywiście rynek zareagował natychmiast. Ale zanim Wam to pokażę, zapraszam Was tylko szybciutko na skinsmonkey.com. SkinsMonkey.com to strona do wymiany skinów, na której, ziomeczku, możesz trafić przepiękne crafty. Po prostu wyszukujesz skina, który Cię interesuje i, ziomeczku, patrzysz na najlepsze crafty, najlepsze floaty, bo to masz na tej stronie za darmo. A jeśli będziesz miał dużo szczęścia, może trafisz takie coś jak Suchy, a mianowicie Snax Gold z Krakowa 2017, mój drogi przyjacielu. Na Steamie ta naklejka kosztuje kilka tysięcy złotych, a ja znalazłem ją na SkinsMonkey zupełnie za darmo. Wymieniaj swoimi skinami lub doładuj konto z bonusem do 35%. Wpisujesz sobie kod SUCHY, klikasz użyj i już masz 35% bonusu do doładowania. Dodatkowo z kodem SUCHY zgarnij sobie bonus do $5 przy pierwszej wymianie. Szukajcie mega craftów i mega okazji, bo na SkinsMonkey ich nie brakuje. Oczywiście z kodem SUCHY, link macie w opisie. No i słuchajcie, jeśli pojawiła się informacja, że skrzynia galerii wypada ze zbrojowni, no to nie mogło być inaczej i oczywiście poszybowała cena w górę. Słuchajcie, jeszcze dzisiaj tak naprawdę w nocy skrzyneczka kosztowała 3,50 normalnie, no taka cena, która sobie tutaj była od dawien dawna i wystrzeliła do 6,40. W tym momencie troszeczkę już jest tej korekty, więc to sobie trochę spada, no ale fakt faktem, cena 5,90, 5,80, no to jest no 100% w górę praktycznie, także warto zaopatrzyć się w te skrzyneczki, ale warto to zrobić nie przez rynek, bo tutaj bym szczerze mówiąc tego nie kupował po takiej cenie, bo uważam, że to jeszcze spadnie, być może to spadnie do 5, być może do 4 zł, ale jakby w long termowo myślę, że ta skrzyneczka ma szansę sobie polecieć w przyszłości do góry, bo nie ma jej tak jakoś bardzo dużo na rynku. Teraz mamy 28 tysięcy przedmiotów, oczywiście jest potężna ilość zleceń, ale kto ma punkty w zbrojowni, no to myślę, że warto część tych punktów przeznaczyć właśnie na zakup tej skrzyneczki, co zamierzam zrobić i ja. A jak widzicie, u mnie się nazbierało 944 te punkciki.
Także no przez dłuższy czas ostatnio sobie to zbierałem właśnie na taką okazję, żeby wykupić tą skrzyneczkę galerii teraz, powiedzmy chyba myślę, że tak 100 sztuk możemy kupić, no i czekamy na nową przede wszystkim i wtedy też warto będzie kupić od razu nową skrzynkę i ją sprzedać po tradebanie od razu. No i taki jest ogólnie plan, ale najpierw słuchajcie, kupimy sobie skrzyneczki, wpakujemy je do magazynu, niech sobie tam long-termowo siedzą. No i wywalają nam kolekcję graficzną, więc myślę, że też wypada, żebyśmy sobie coś tutaj otworzyli z tej kolekcji graficznej, tak na zakończenie, na pożegnanie. Także zostańcie ze mną. Setna skrzyneczka odebrana. Trochę się naklikałem, naklikałem, ale udało się. Wchodzimy sobie tutaj. No i mamy 100 skrzyneczek, przynajmniej tyle powinno być, chyba że się machnąłem, bo nie pamiętam czy 102, zaraz zobaczymy. 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90, 99, 100, 101, 102. No czyli się machnąłem o dwie skrzynki. <laughs> Ale to dobra, to nic, otworzymy sobie, słuchajcie, w takim razie te dwie jeszcze skrzyneczki. A możemy w sumie od razu. Będzie fajnie. Dla prostszego rachunku, że mamy te 100 skrzyneczek schowanych. Także sobie zrobimy malutki opening, słuchajcie, na tym odcinku. Niestety dziadostwo, ale w StatTraku przynajmniej po ciężkich walkach, szaleństwo. I ostatni kluczyk. No i oczywiście jeszcze skrzynię, nie skrzynię galerii, tylko kolekcję graffiti będziemy sobie jeszcze otwierać dzisiaj. O, nawet jakiś fioletowy nam wjechał. Może nawet dobra jakość. A i po testach bojowych myślałem, że trochę lepiej. Ale całkiem fajny famasik. Famasik, <laughs> całkiem fajny P90. Oj, trochę mi się, chyba od, słuchajcie, tego odkupowania skrzynek po jednej mi się ryje w wełbie. Dobra, schowamy sobie to do naszego magazynku skrzynkowego. Pyk. Aha, no tak, chcę więcej, dobra. 3, 4, 5, 6, 7. Aha, bo tu i tak nam liczy. Ja po co ja to liczę, słuchajcie, jak to...
Jak to samo mi się tam na dole liczy. No i jak tam będę wkładał, słuchajcie, też dobrą opcją jest, jeśli macie tych punktów, tak jak ja sobie trochę naskładaliście, to można już powoli myśleć o tym, żeby też skrzynię, słuchajcie, kilowata gdzieś tam powoli skupować, bo faktycznie jeśli też się pojawi taka informacja, pewnie, nie wiem, za pół roku, może później, że też będą ją wyrzucać ze zbrojowni, no to jak widzicie, taka cena skrzyneczki to leci 100% od razu w jeden dzień, także to też jest jakaś opcja. No myślę, że skrzynia kilowata będzie mocniejsza, bo tam jest AWP Printstream, ale ja na razie sobie to zostawiam na spokojnie. Może jak gdzieś tam za jakiś czas tych punktów się więcej trochę nazbiera, to no to będę wtedy sobie też myślał powoli o tym, żeby tą skrzynię kilowata skupować i sobie tutaj do tego magazynku mojego dorzucić. I od razu, moi drodzy, mała poprawka, bo walnąłem babola. Oczywiście nie chodziło mi o skrzynię kilowata, chodziło mi o skrzynię gorączki, czyli tą drugą skrzyneczkę ze zbrojowni, z której można dropnąć AWP Printstream między innymi. Także to tak gwoli ścisłości. No i moi drodzy, przechodzimy do kolekcji graficznej, tak? Bo kolekcję graficzną ostatnia szansa, tak jest, nam wyrzucają, więc sobie zrobimy taki, myślę, a może te 40 punktów sobie walniemy, czyli 10 skinków. No pięknie by było trafić digielka albo AWP. Z tym też sobie trochę polatałem, też fajny skinek, kałaszek też fajny. No ogólnie całkiem sympatycznie, ale oczywiście najbardziej czekam na to, co nowego, słuchajcie, to co nowego, bo plan jest tak, oczywiście plan pierwszy jest taki, że jak tylko wchodzi nowa skrzynka, no to skupuję ją też myślę, że w ilości 100 sztuk za 200 punktów i chwilę po tradebanie, jak tylko się skończy tradeban, sprzedaję to momentalnie, bo wtedy ta skrzyneczka potrafi kosztować ponad 10 zł nawet, więc takie 100 skrzyneczek to jest fajny proficik zawsze. O proszę, dostaliśmy trochę lepszego skina nawet, czyli tego już trochę lepiej, już trochę lepiej. No może tak na zakończenie by chciało jakąś AWP rzucić, nie? No byłoby sympatycznie. Byłoby, słuchajcie, sympatycznie, ale na razie nam daje dziadostwo. Dobra, już trochę znowu lepiej. Czyli to już trafiliśmy, okej. No to jakiegoś różowego przynajmniej jakbyś tutaj, albo tego, to są te fioletowe, aha, fioletowe i różowe, no to chociaż fioletowego daj, nie? Nie bądź hamidlakiem.
O, znowu mamy tego, spoko. Dobra, to jeszcze dwa. Znowu tego mamy. I ostatni strzał, moi drodzy. No i dobra, na tym zakończymy. Więcej gwiazdek nie ma sensu marnować. Trzeba je zostawić i spożytkować je trochę lepiej. No tak czy inaczej, słuchajcie, czekamy na to, co nowego wjedzie. Oczywiście jak wjedzie nowa skrzynka, będzie opening, nie martwcie się. U mnie zawsze jak jest nowa skrzynka, to zawsze wjeżdża opening, także będzie na pewno opening tej skrzyneczki, bo to też jest fajna rzecz, no bo jak coś fajnego dropniecie, to po tradebanie można to sprzedać naprawdę w mega dobrej cenie. Więc będzie opening, na pewno te skrzyneczki będą skupione na sprzedaż i na pewno przetestujemy pewnie nową kolekcję, zobaczymy, co to wjedzie. Sam jestem ciekawy, a za dzisiaj już Wam serdecznie dziękuję, wbijajcie na mojego Discorda, tam też informacje na bieżąco można śledzić, co tam się dzieje na rynku i tak dalej, bo sobie tam na kanale Inwestycje o tym rozmawiamy. No i dobra, dzisiaj dzięki i trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.